Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, Łukasz Ekiert.
No teraz...
Ze mną Bartek Szachta, który rozbił, trzeba to powiedzieć, nie związek, ale przyjaźń. Jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz?
Słuchaj, czuję się z tym świetnie. Czuję się z tym świetnie, dlatego że ja nic takiego nie zrobiłem.
<laughs> No.
Nic takiego nie zrobiłem. Słuchaj, chłopacy sami chcieli ze mną nagrywać, po pierwsze. To nie jest to, że ja tam się prosiłem, żeby nagrywać. Chłopacy sami chcieli nagrywać, że to fajnie wyszedł jeden odcinek, pod prawie 500 000 poszło. Ludzie chcą chętnie oglądać, są propsy, fajnie, oj, przepraszam, fajnie się dogadujemy między sobą. Zrobiliśmy drugi odcinek, też fajnie się dogadujemy, jest wszystko jak najbardziej w porządku, a on się ma problem o to, że oni ze mną nagrywają. No słuchaj, no dla mnie to jest żenada i dla mnie to jest dziecinada, nie? I on wyzywa przez to, wyzywa swojego kolegę klubowego na walkę.
Ja w ogóle myślałem, że to jest beka, a Kamil jak tutaj ze mną rozmawiał, to serio widać było po nim, że jest mu przykro trochę, że tak się to potoczyło.
No słuchaj, no to on musi być naprawdę mega upośledzonym człowiekiem, nie? Jeżeli mu jest przykro, no dla mnie to no nie ma, słuchaj, no nie ma, słuchaj, no nie ma innych słów, nie?
Ja się śmieję, po prostu bo się uśmiechasz, dlatego.
Jak może mu być mega przykro, że co, że chłopacy ze mną się dobrze dogadują? No a co?
Nie, bo on argumentował to w taki sposób, że nie potrafili się opowiedzieć, że kibicują mu, a nie, że tobie, nie? W taki sposób to przedstawiał.
No słuchaj, zachowali się bardzo profesjonalnie, tak? Jeżeli my się dogadujemy, jest wszystko okej, robimy razem odcinki, no to zachowali się bardzo profesjonalnie, nie? Nawet ja im powiedziałem, nawet jakby powiedzieli, że są za nim, to ja bym nie miał do nich nawet pretensji żadnych oczywiście, bo ja nie jestem takim człowiekiem. Ale no powiedzieli tak, a nie inaczej, no spoko, dla mnie miło. Dla mnie miło, a on się obraża, że no wygra lepszy, no.
Czy wasz konflikt nie powinien być chyba czymś, co ich poróżni, nie? Skoro ktoś jest przyjacielem, to
No oczywiście, że tak, no to dla mnie on to jest chory człowiek, nie? Chory ma na tej bani głupiej, <laughs> za przeproszeniem. I nie wiem, no.
w ogóle jak rozmawiałem z Kamilem, to on powiedział, że nawet będzie rozważał odejście z Akademii Sportów Walki Wilanów.
Wyzywać do walki kolegę. O, no to ładnie.
Że trener Mirek się może nawet...
Tam jest kopuła pogrzana, nie? Tam jest...
Że trener Mirek nawet, jeszcze powiedział Kamil, że trener Okniński pewnie weźmie stronę Pasty, bo jest jego największą gwiazdą i że pójdzie Minda w taką odstawkę i rozważa w ogóle odejście z Akademii.
Tfu.
Widzisz, Bartek, do czego ty doprowadziłeś?
O kurwa.
A widzisz, do czego ty doprowadziłeś?
Nie spierdala biegać na tej bieżni, kurwa. Będzie biegał na bieżni bez trenera, będzie kurwa biegał codziennie na bieżni. <laughs> Niech biega.
A ty się zdziwiłeś, że tak to się potoczyło na konferencji? Że Pasta przyszedł, ten go wyzywa do walki. Ja myślałem, że to jest beka w ogóle na początku.
No zdziwiłem się, no ja też myślałem, że to dla mnie, myślałem, że to jakiś taki chwyt marketingowy, nie? Że oni tak podchodzą do sprawy, ale no, że tak, ale no widać, że to na pewno nie jest chwyt marketingowy, bo chłopacy byli naprawdę bardzo zdziwieni.
Że trener Mirek ich poustawiał, że mają CD, tak?
No, kurwa, używanie takich słów, że wyjdzie z kolegą klubowym, to jest bardzo słabe, nie?
W ogóle między wami już ten taki mega ogień trochę zgasł, nie? Już nie było dzisiaj między wami takiego czegoś jak ostatnio.
Nie do końca, bo jak go widzę, zobacz, jak go widzę, to bym kurwa najchętniej bym kurwa od razu w niego wleciał, kurwa, i zrobił robotę, nie? Bez kitu. No aż tak mnie kurwa grzeje, nie?
Aż tak tego Kamila nie lubi?
Aż tak mnie grzeje, no jest taki kurwa głupio mądry, naprawdę mnie grzeje, nie?
Dobra, to jeszcze porozmawiamy o tym, jak do tej walki się przygotowujesz. Nie mówię tam o samej sali, ale ostatnia walka z Józefem wygrana. Kontrowersje, nie kontrowersje, wygrana walka.
Co?
No mówię, no kontrowersje, nie kontrowersje, zdaniem Józefa Bratana oczywiście.
No ale to
No, bo tak było, dlatego mówię, że kontrowersje, nie kontrowersje. Ja nie mówię, że niesprawiedliwie wygrałeś, ja tego nie powiedziałem.
ale kontrowersje... Ale on potem to wyjaśnił, to ja nie wiem, po co ty przytykujesz jakieś kontrowersje, kurwa, jak on to potem wyjaśnił, że on taki po prostu jest.
No kontrowersje po walce, o to mi chodzi. No kontrowersje po walce, no.
No nie było żadnej kontrowersji.
No dobra, to nie było kontrowersji, dobra, to...
To, że on tam pierdoli głupoty, to była kontrowersja, kurwa?
No to jakaś była, nie po walce.
No nie wiem jaka, no.
No jakaś po walce była, ale teraz masz dużo, dużo, dużo cięższego chłopa, dużo większego chłopa.
Walka wygrana, koniec, kropka.
Myślałem, że on tu idzie, że tak się napiąłeś, ty.
Co by tu, kurwa, gdzie on może iść, kurwa?
Duże wyzwanie, Kamil Minda dla ciebie. Tak, teraz już tak serio sportowo, czy to jest duże wyzwanie, czy...
Zobaczymy, czy jest duże. Jeżeli powiem ci szczerze, przed walką z Kubiszynem bym powiedział, że bardzo duże. Po walce z Kubiszynem nie mogę powiedzieć, że bardzo... Nie mogę powiedzieć, nie zawiódł, tylko zaprezentował się, kurwa, no, bardzo słabo.
Zawiedź cię trochę, Minda?
I jeszcze przed walką z tym miałbym może jeszcze tam jakieś obawy, ale teraz nie mam żadnych obaw. Wchodzę, robię robotę i tyle.
Dobra, powiedz mi jeszcze, o co chodziło ostatnio, jak było ebe ebe u was w Toruniu, bo widziałem tam Dawida Crazy Załęckiego, ciebie, jakieś tam kolacyjkę sobie jedliście.
Nagrywaliśmy odcinek, nagrywaliśmy fajny odcinek i z tego miejsca zapraszam serdecznie na
To influencer już, youtuber, ty.
odcinek z Torunia, bo naprawdę pozwiedzaliśmy Toruń, pogadaliśmy, naprawdę dużo fajnych ciekawostek z mojego życia, dużo fajnych ciekawostek poopowiadałem z Torunia, więc mówię, zapraszam serdecznie na odcinek.
Ty, jaki to youtuber się już odpala tutaj, ogromny.
Tak.
Ale jak ty rozmawialiśmy na samym początku i ty mówisz, że to oni chcieli z tobą nagrywać, że to oni do ciebie ten, to tak sobie to przekalkulowałem na inny przykład. Jakby wiesz, dziewczyna zajęta w związku i do ciebie podchodzi, wiesz, tu cię podrywa, tu chce z tobą tańczyć, nie? I ty mówisz, no ale to ona chciała ze mną tańczyć, to ona do mnie podchodziła, a on się do mnie tam, wiesz.
Nie, ja jestem taki, słuchaj, ja jestem ogólnie takim rodzajem faceta, że jeżeli dziewczyna jest w związku i do mnie podbija, to ja od razu taką dziewczynę odpalam, nie?
Od razu pstryczek leci.
Bo od razu jest pstryczek w nos i nawet nie ma podjazdu, no bo jeżeli dziewczyna jest w związku i nie szanuje tego, że jest w związku i podbija do kogoś innego, no to dla mnie to jest, nie będę już mówił, ale to słowo na K, nie? Bo trzeba się szanować i mówię, takie dziewczyny nawet nie mają u mnie żadnego podjazdu, jeżeli są w związku i podbijają do drugiego faceta, nie?
Albo, no teraz się mówi popularnie Sean. To ładnie, ładnie. No dobra, tu bez skrupułów przyjaźń rozbijasz, nie? Jak ja, serio, jak widziałem Kamila, to też ja myślałem cały czas, że to są jaja, ale Kamil serio był taki przejęty.
Ja nie, słuchaj, ale nie, stary, jak ktoś jest kurwa chory na łeb, to za przeproszeniem, to nie możesz obwiniać siebie o to, kurwa, tylko tej osoby, która...
Znaczy, ty jesteś na mniej winny, ty w ogóle jesteś niewinny, właśnie, ty w ogóle jesteś niewinny.
Ja jestem w ogóle... Kurwa, nie, no bo zaraz wyjdę z tego wywiadu, nie?
No przecież mówię, że ty w ogóle jesteś, ja ci nawet rację przyznaję.
No, kontrowersje, jesteś najmniej winny, mówi, ale jesteś winny, ale mało. No kurwa, stary, ja
Nie no, jesteś w ogóle niewinny w tej sprawie, to przyznaję rację, to znaczy, ty jesteś winny, to jest między nimi.
jestem w ogóle, ja jestem...
Ale też się zdziwiłem się, że aż to pójdzie w taką stronę, no bo nagrywacie sobie content, jest beka, nawet ja czasami to śledzę, no bo jest to zabawne.
<laughs> Idzie mój team. Team Vampir.
To
Team Szachta.
jest zdrajca!
Nie, jaki zdrajca, kurwa.
Wampir to jest zdrajca. Zdrajca Kamila Mindy, no. Ale jak teraz właśnie nawet sobie, nawet do tego momentu myślałem, że jak tutaj sobie gadali, to że to jest beka, no bo Pasta się uśmiechał, Lizak się uśmiechał, Kamil też się trochę uśmiechał, ale potem widać było po nim, że go to gdzieś tam dotknęło, nie? To jest, że aż jestem mega, mega zdziwiony, że tak to się potoczyło. Ta dzisiejsza konferencja przynosi nam wiele niespodzianek, co?
Przynosi, jest to bardzo dziwne. Nie wiem, do czego Minda dąży. Co on chce osiągnąć, czy on chce walkę z Pasternakiem i zarobić na tym pieniądze. Czy on naprawdę tak go to boli, że on ze mną nagrywa.
A wyobrażasz sobie, że przez to, że wy nagrywacie razem, że ta, nie dość, że się przyjaźń rozpadnie, to jeszcze on odejdzie z tej Akademii Sportu Wilanów, że jego...
Nie, słuchaj. Po pierwsze, oni nie byli żadnymi przyjaciółmi, z tego co wiem, tylko sobie trenowali w jednej sali.
Aha. O, to jest mocne, to jest mocne.
Ale nie jestem pewien, tylko z tego co wiem.
<laughs> No, czyli coś tam gadaliście o tym.
Nie, no...
Już mam nagłówek.
Z tego co wiem, to nie byli żadnymi...
<laughs> Już mam nagłówek. Pasta powiedział, że Minda nie był moim kolegą.
Nie, Pasta nie powiedział, ale no z tego co wiem, to nie byli żadnymi przyjaciółmi.
Czy po prostu, że razem trenowali?
No tak.
Kolegami z maty.
Kolegami z maty.
Okej.
No.
Czy to, że Kamil sobie robił bardziej taką przyjaźń z tego, twoim zdaniem?
To, że... No mi się wydaje, że bardziej Kamil szedł w tą stronę, a oni go traktowali jak kolegę, nie?
Okej. Ja myślałem właśnie, że są takimi ziomkami, nie? Bo zawsze razem gdzieś tam byli.
No słuchaj, no jeżeli wiesz, no jeżeli...
No to teraz się to zweryfikowało chyba, nie? Jeśli przez taki powód to się wszystko kończy, nie?
Ale stary, ale powód, ale o co? Właśnie powód o pietruszkę.
No właśnie mówię, no właśnie o to, że żaden powód, nie?
Powód o co? O pietruszkę.
O to mi chodzi.
Tym bardziej mówię, on mnie pierwszy zaczepiał, go bolała moja osoba. Bo ja go mam, wiesz gdzie, mi to on lata koło tego, koło chuja za przeproszeniem, nie?
W pompce. No dobra, to odbijając od tego tematu jeszcze zapytam, walka Crazy Załęcki kontra Materla, jak to widzisz? No to mocne zestawienie, nie?
Tak, jest bardzo mocne zestawienie. Wiadomo, z sercem za Crazy, ale tak obiektywnie mówiąc, mega stary.
No wiadomo, wiadomo, ja wiem. Ale spoko, nie? Że Crazy ma teraz takie walki. Tu z Sararą się bił, tu się bije z Materlą, co?
Słuchaj,
A Crazy zawsze mówił, nie? Ja nie chcę być we frikach, nie chcę być we frikach, nie?
Materla to naprawdę jest chyba najwyższy poziom jaki Jaki może być, nie?
No.
Tak naprawdę, nie ma chyba wyższego poziomu, nie?
Wiadomo, że już nie ten okres życia, nie?
W sensie
Ale wiem, o co ci chodzi.
poziom dla Crazy'ego, nie?
Tak.
No stary, walczyć z legendą, wiadomo, no Soldić, wiadomo, wie, jeśli chodzi o poziom sportowy, no to
Wiadomo, że jakbyś mu teraz... Ale też patrzmy, ile Crazy ma lat, nie? To też nie można mu dawać takiego zawodnika jak...
stary, to jest... Chłop, przytoczę krótką anegdotkę. Chłop trenuje sobie amatorsko przez ileś tam lat, nagle dostaje się do freaków i po jakimś czasie walczy z Michałem Materlą. No,
Coś pięknego, nie?
trzeba być, przeproszeniem, no w czepku rodzony, nie?
No dobra, nie zatrzymuję. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.